Z nami. Dziewczyny, patrzcie, kto się najbardziej postara i zrobi najładniejszy rysunek, dostanie tę piękną koronę. Została zdjęta z głowy samej królowej. Na jej narysowanie macie tylko minutę. Czas start. Myślę, że w tej koronie będę wyglądać wyjątkowo dobrze. W drogocennych kamieniach mi do twarzy. Poza tym jestem bardzo dobra w rysowaniu, nie na darmo chodziłam do szkoły artystycznej. No, wyszło nieźle, ale czegoś brakuje. Trzeba dodać więcej klejnotów. Zaraz wracam. Dokąd ona idzie? To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Ogromny samorodek złota. Dobrze, że grałam w Minecrafta. To była doskonała praktyka. Ile tu jest kamieni? Potrzebuję jak najwięcej blasku. A co z tymi, którzy nie potrafią zbyt dobrze rysować, a mimo to chcą mieć koronę? Nie, to się nie nadaje. Mój rysunek jest po prostu okropny, ale mam wariant zapasowy. Jeśli to korona królowej, to już nieraz została skradziona. Może by to powtórzyć? Stać! Policja! Tu jest złodziejka! Próbuje ukraść koronę. Bardzo drogą, nawiasem mówiąc. Zdejmij maskę, złodziejko! To tylko ja! Nie krzycz na mnie, proszę! Nie będę krzyczeć, ale założę ci kajdanki. Tak będzie bezpieczniej. Kurczę, teraz na pewno nie wygram. Już wyobrażam sobie, jak dostaję tę koronę z jego rąk. A potem będziemy razem tańczyć. To będzie prawdziwa miłość. Tak bardzo go kocham. Załóż mi tę koronę. Znowu tu jestem. Podczas gdy Emma się rozmarzyła, a Vivien zajęła się kradzieżą, ja zdobyłam te kamienie. Dziewczyny, musicie kończyć. Zobaczmy, co udało się wam zrobić. Pokażcie rysunki. Spójrz, spodoba ci się. Bardzo długo szukałam tych kamieni. Dlaczego Emma mnie nie słyszy? Ej, pokaż rysunek. Przepraszam, zamyśliłam się. Podczas gdy rysowałyście, zdarzył się tu bardzo nieprzyjemny incydent. Vivien prawie trafiła do więzienia. Dlatego odpada z rywalizacji. A co narysowały inne dziewczyny? Wow, Emma, tak się cieszę. Nigdy wcześniej nie otrzymałem rysunku, dziękuję bardzo. Niestety to w ogóle nie przypomina korony, ale będziemy w kontakcie. Wow, praca Julie jest niesamowita, wygląda bardzo podobnie do oryginału. Myślę, że to ty dzisiaj wygrywasz. To oczywiste. Hurra, wiedziałam. Daj mi tę koronę. Tak ciężko pracowałam. Chcę pokazać wszystkim, jaka jestem wspaniała. Wow.
Chcecie dostać ten kolorowy balonik? Oczywiście! Więc zaczynajcie rysować, bo czas ucieka. Tym razem trzeba rysować flamastrami, ale wcale tego nie potrzebuję. Bo mam fajny pomysł. Z pewnością nie narysuję tego tak ładnie flamastrami, ale z gumą i brokatem stworzę coś naprawdę pięknego. Co to jest? Małe rękodzieło. Małe, ale bardzo ładne. Ale super! A co rysują dziewczyny? Postanowiłam pójść na łatwiznę i po prostu zrobić ładny rysunek. Jak na razie idzie mi naprawdę dobrze. I jest dokładnie tak, jak planowałam. Ej, skąd się wzięły te papierki, Vivien? Czego chcesz? Nie wchodź mi w drogę, mam kryzys twórczy. Nie potrafię niczego narysować i już nie wiem, co robić. A ja bardzo chcę mieć ten balonik. Wiem, balonik! Skoro nie mogę go narysować, to po prostu go nadmucham. Myślę, że nikt nawet nie zauważy różnicy między moją pracą a prawdziwym balonem. Pozostało mi tylko dorysować kropki, aby obrazek był kompletny. Okej. Kurczę, moje nadzieje na wygraną pękły jak ten balon. <laughs> Co za pech, przegrałaś! A co mam zrobić z Julią? Ona jeszcze może wygrać. Wiem, trzeba po prostu przebić jej balon. Czas się skończył, pokażcie pracę. Idę na całość, nie mam nic do stracenia. Ej, wszystko zniszczyłaś. No co tam macie? Vivien, już twoja druga praca wygląda źle. To jest po prostu okropne. Ucz się od Emmy, jej rysunki są piękne, a co najważniejsze, są bardzo realistyczne. Julia, też mnie rozczarowałaś. Miałaś przepiękną koronę, ale ten balonik w ogóle ci nie wyszedł. Oczywiste jest więc, że naszą zwyciężczynią jest Emma. Gratulacje! Hurra, bardzo chciałam mieć ten balon, jest taki piękny. Jest też bardzo duży. Za duży. A, uratujcie mnie! Ten balon chce mnie porwać! Stój, nie odlatuj! Co robić? Po prostu będziemy musiały grać we dwie. Tu jest tak strasznie, tak wysoko. Ale też bardzo pięknie, nigdy wcześniej tu nie byłam. Ej, tylko nie to! Wylądowałam. Wszystko okej. Czy chciałybyście spróbować tej słodkiej waty cukrowej w kształcie uroczego minionka? Zapewniam, że jest nie tylko ładna, ale i pyszna. Oczywiście, że tak.
Więc chwytajcie za pędzle i zacznijcie malować. Nie macie zbyt wiele czasu. Start! Co robić? Jak wybrać kolor do mojego rysunku? Inni są już w połowie, a ja wciąż nie mogę zacząć. Mam pomysł! Komu potrzebna jest żółta farba, skoro można malować czymś smaczniejszym? To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Cukier zamieni się w karmel. I to żółty będzie po prostu idealnie. Jesteś pewna, że karmel z cukru zmieni kolor na żółty? Oczywiście, że jestem pewna. Kurczę, o nie, nie jestem pewna. Zamienił się w brązową papkę. <laughs> Mówiłam ci. Teraz najważniejsze, żebym nie spaprała rysunku tak, jak zrobiła to Julia. Ale żeby moja praca była bardziej realistyczna, muszę coś zrobić. Zaraz wracam. Ej, dokąd idziesz? Zresztą, kogo to obchodzi? Nic tak nie przypomina słodkiej, puszystej waty, jak zwykła. Myślę, że potrafię zrobić świetny rysunek. Nie będziecie w stanie odróżnić tego od oryginału i na pewno będziecie chciały spróbować. Okej.
What?
W końcu udało mi się zrobić dobry rysunek. A ja myślałam, że nie umiem rysować. Teraz zdecydowanie mam wygraną w kieszeni. O nie! Jeśli tylko Emma mi nie przeszkodzi, jej rysunek też jest niezły. Co robić? Wiem! Muszę tylko zepsuć jej pracę. Mogę to zrobić z pomocą czerwonej papryki. Dziewczyny! Mamy tu pożar! Uciekajcie! Co ty zrobiłaś? Po co jadłaś tę paprykę? Zrobiłaś to specjalnie. Nie chciałam, przepraszam. Teraz już na pewno mam wygraną w kieszeni. Jak tam sobie radzicie? Żyjecie? Czas się skończył. Więc szybko pokażcie mi, co narysowałyście. Julia, co to za kupa? Nie, to się nie nadaje. To nie jest kupa, to słodki karmel. Nie obchodzi mnie to. Emma, co z twoim rysunkiem? Dlaczego to wszystko jest zwęglone? To nie moja wina, to wszystko... Nie obchodzi mnie to. Dlaczego twoja praca jest taka okropna? Vivien też ma jakieś smugi. Wiecie co? Nie będę tego tolerował. Nie chcecie rysować? W takim razie to ja zjem całą watę. Właśnie tak. Ej, a poczęstujesz nas?
Jaka będzie nagroda? Jesteście gotowi? Macie jedną minutę, żeby narysować pieniądze i najlepszy je otrzyma. Czas start. Już? To zaczynamy. Mam pewien pomysł. Najlepszym rozwiązaniem jest odrysowanie. Dobrze, że mam przy sobie banknot. Czyją twarz umieścić na banknocie? Oczywiście, że moją. Co za przystojniak. Może jest inny sposób na zdobycie tych pieniędzy? Na przykład kradzież? Nie uda ci się to. Wracaj na swoje miejsce. Dobra, i tak nie miałam na to chęci. Dobra, zostało wam kilka sekund. Koniec! Pokażcie rysunki. Co sądzisz o moim dziele? Dziele? To się nie nadaje. To jest po prostu okropne. Niewiele wiesz o sztuce. A co sądzisz o moim rysunku? To straszne! A mój ci się podoba? No przynajmniej jedna dobra praca. Jestem zadowolony. Oto twoja nagroda. Wow, jak dużo pieniędzy! Wystarczająco dużo, żeby się z nami podzielić. Jestem teraz bardzo bogata. Starczy mi na wszystko, co chcę. Gotowi na kolejną rundę? Tym razem zwycięzca otrzyma pyszny i świeżo wyciśnięty sok z arbuza.
Yes!
Ale super! Dokładnie, więc do dzieła. Czas start! Już? No to zaczynamy. Mam pomysł, jak można narysować idealne koło. Pomoże mi w tym taśma klejąca. Dobra, najtrudniejsza część to wzorki na arbuzie. Są dla mnie zbyt skomplikowane. Oj, tam i tak rysuję najlepiej ze wszystkich. Na pewno mi się uda. Ciekawe, kto zostanie zwycięzcą? Wow, już prawie narysowaliście. To wszystko, czas minął. Muszę podmienić rysunki. Co sądzisz o mojej pracy? Delikatnie mówiąc, nie bardzo mi się podoba. Masz pecha. A oto moja. Co to ma być? To okropne. A co powiesz o mojej? Bardzo fajna, wygrywasz. Świetnie! Wiedziałam, że uda mi się wygrać. Oto i twoja szklanka z pysznym sokiem arbuzowym. Super, bardzo chce mi się pić. Oszukałaś wszystkich, czyli ciebie też można oszukać. Dobra, spróbujmy mojego soku.
A, to piecze! Co się stało? Nie rozumiem. Sok jest pyszny. Dlaczego jest taki ostry? Następnym razem nie oszukuj. Mam dla was niespodziankę. Za najlepszy rysunek jeden z was otrzyma tę papryczkę chili. Uwierzcie mi, jest pyszna. Czas start. Fu, nie chcę jej dostać. Papryczka? Jeśli celowo narysuję jakiś bohomas, na pewno jej nie dostanę. A jeśli złamie mi się kredka, to na pewno nie wygram. Ups, kredka mi się złamała, jaka szkoda. A ja się postaram zrobić wszystko, co w mojej mocy i pięknie narysować. Co ty rysujesz? Nie ma znaczenia. Okej, wasz czas dobiega końca. A ja zamierzam narysować KitKata. Z pewnością nie ma to nic wspólnego z papryczką. A to oznacza, że przegram. Niezły pomysł, ale mój jest lepszy. Naiwniak, mój plan zadziała. Czas minął. Już? Świetnie, jesteśmy gotowi. Vivian, mogłaś bardziej się postarać, to jest straszne. A jaka szkoda. A co ty masz? Kwiatek, uwielbiam kwiaty. Trzeba było narysować papryczkę. A ty? Papryczkę, piękna, prawda? Bardzo mi się podoba. Chwileczkę. To wcale nie papryczka. To jest KitKat. A, Julia dostaje KitKata. Jak mogłem o tym nie pomyśleć? Trzymaj swojego batonika. Super, to będzie pyszne. Gotowi? Na pewno wam się spodoba. Dobra, tym razem czeka na was burger. Uwierzcie, pachnie obłędnie. Chcę go dostać. Zaczynajcie, czas start. Czyli burger. Mogę go narysować? Chyba... Nie, to jest okropne. Spróbujmy jeszcze raz. Co to jest? Dlaczego mi nie wychodzi? Ojej, u Ethana jest o wiele lepiej. Muszę wygrać, jestem bardzo głodny, muszę dostać burgera. Rysunek to nauka, co oznacza, że trudno usiedzieć na miejscu. Wiem, o czym mówisz. Ale to nie ma znaczenia, bo burger wyszedł mi świetny. Co robić? Jestem taka głodna. Mam pomysł. Jeśli wezmę mały kęs, nikt nawet nie zauważy. Ten burger jest naprawdę dobry. Wasz czas dobiegł końca. Jesteśmy gotowi. Dobra, i ten twój rysunek jest bardzo słaby. To się nie nadaje. A co z moim? Bardzo mi się podoba, naprawdę. A spójrz tutaj, mój jest najbardziej podobny, bo nadgryziony. Jak to? Rzeczywiście jest tu gryzienie. Trudno mi to przyznać, ale wygrywasz. Co oznacza, że dostaniesz tego burgera.
Super! Wygrałam! To jest pyszne. I niesprawiedliwe. Gotowi na nową nagrodę? Raz, dwa, trzy. Czeka na was kaktus. Spójrzcie, jaki piękny. Czas start. Kaktus? Nie mam nic przeciwko kaktusowi. Można go postawić w pokoju, naprawdę jest piękny. Wyobrażam sobie siebie z kaktusem. Nie podoba mi się to. Będzie co ma być. Narysuję tak, jak umiem. A ja mam pomysł. Narysuję rybę. Rybę? To dziwne. Dobra twoja sprawa. Nie zostało wam zbyt wiele czasu. Więc pora kończyć. Pokażcie, co narysowaliście. Co sądzisz o moim arcydziele? Arcydziele? Jakieś bazgroły, są straszne. Wspaniale, nie chciałem tego kaktusa. A ja narysowałam rybę. Rybę? Pokaż mi ten rysunek. Skoro narysowałaś rybę, to właśnie ją zjesz. Co? Nie chcę. To twoja wina, trzeba było rysować zgodnie z zasadami. O, to jest fajne. Dziękuję bardzo, starałam się. Oto twój kaktus. O nie, po co tak się starałam? Teraz jestem cała w igłach. Ej, zaczynajmy! A, tak, zamyśliłem się. Tym razem czekają na was te apetyczne pączki. Chcecie je dostać? No to się pospieszcie, bo czas leci. Pączki? Uwielbiam pączki. Tym razem naprawdę muszę się bardziej postarać. I tak to ja je najlepiej narysuję. Co robisz? Okej. To są jakieś bazgroły, a nie pączki. Bazgroły? W ogóle widziałaś swój rysunek? Przecież fajnie wychodzi. I na koniec można dodać troszeczkę posypki, tak będzie o wiele ładniej. A teraz spójrzcie, jaki mam fajny rysunek. No pochwalcie się swoimi pracami, czas minął. Jak ci się podobają moje pączki? Przeciętne, nie podoba mi się to. Szkoda. A co sądzisz o moim rysunku? Jakieś bazgroły, fu! Zostałem tylko ja. A twój rysunek mi się podoba, jest całkiem niezły. Proszę bardzo, pączki są twoje. Fajnie, ale muszę się podzielić z przyjaciółkami.
Ciekawe, co tym razem? Jesteście ciekawi? No to patrzcie, czeka na was iPhone. Wow! Tak, za najlepszy rysunek jeden z was dostanie najlepszy telefon. Dobra, czas zacząć. Gdzie jest zegar? Ups, to nie to. Dobra, mam. Czas start. Przydałby mi się nowy telefon. Mój stary już w ogóle nie działa, więc dlaczego nie dostać całkiem nowego iPhone'a? Uda mi się, iPhone będzie mój. Rysujcie, starajcie się. On na pewno będzie mój. Już wyobrażam sobie, jakie zdjęcia będę mógł robić nowym telefonem. To będzie niesamowite. Chyba nieźle sobie radzę. O nie, wszyscy inni radzą sobie o wiele lepiej. To nie jest dobre. Muszę zacząć od początku. Wygląda na to, że coś wychodzi. Nic mi się nie udaje, kurczę! Ej, a możesz być ostrożniejsza? Prawie zniszczyłaś mój rysunek. Myślę, że wyszło całkiem nieźle. What? Kurczę, nie nadążam. Czas minął. Mam nadzieję, że mój iPhone mnie nie zawiedzie i mnie uratuje. Ojej. Mam nadzieję, że nikt tego nie zauważy. Ja zauważyłem. Pokażcie pracę. Spójrz, co zrobiłam. To nie to, czego się spodziewałem, musisz poćwiczyć. A ja myślę, że wyszło fajnie. Co sądzisz o moim? Bardzo się starałem. To dlaczego jabłko jest takie krzywe? Nie nadaje się. A oto mój rysunek. No to jest fajne, bardzo mi się podoba. Nie, to oszustwo, to nie jest prawdziwy rysunek. Dostajesz? Nie, nic nie dostaniesz. Ja zatrzymam tego iPhone'a. Zrozumiano, jest mój. Tym razem czeka na was żelkowy miś. Czas start. On będzie mój. Nie. Będzie mój. Ja już zaczęłam rysować. Ja też i jestem w tym całkiem dobra. Mnie też całkiem nieźle wychodzi. Podoba mi się. No, jestem w tym lepszy niż myślałem. Wiem, mam pomysł. Na wszelki wypadek się ubezpieczę.
A, psik! O nie, mój rysunek jest zniszczony. Nie martw się. Zadziałało. Wygląda na to, że idzie mi całkiem dobrze. O nie! Co się dzieje? Czego się boisz? Dlaczego to robisz? Nie chciałam. Czas minął, pokażcie rysunki. Proszę, starałam się. Widzę, ale nie mogę cię za coś takiego nagrodzić. A co sądzisz o moim misiu? Misiu? Wygląda, jakby go dziecko narysowało, to się nie nadaje. A moja praca jest dobra? Tak, jest świetna. Co za pech. Vivien dostaje żelkowego misia. Super. A on ryczy. No to jedz go szybciej. Kiedy nie ryczy, jest całkiem miły i pyszny. Super.